Że polskie dni na zasadzie, że...
Muzykę polską masz, kurwa.
I jedzenie.
Miłość, miłość Zakopany.
No, co innego może się od hotelu, nie?
Otworzysz, Jacku, okienko? Chciałbym na, nakręcić, wiesz, panoramę tutejszych.
Jak ty to A, takie klocki.
O.
Widać coś?
Panowie, coś chcecie powiedzieć od siebie na temat pobytu?
Zacz.
<laughs>
Jeszcze nie.
Jak wam się podoba w słonecznej Italii? Po...
Zaczęło się. Zaczęło się.
<laughs> Jacku! <laughs> Zbyszku!
Ale to co to?
Nagrywam cały czas, także
Cały czas nagrywam. No to nagrywaj.
Powiedzieć coś o analu?
<laughs> zachęcam. Co masz do powiedzenia, Analu?
Anal. <laughs> I wszystko jasne.
Zbyszku?
Czyli Lena od tyłu.
Darku, ty wolisz być anonimowy, prawda?
Tak jest.
I taki pozostaniesz? Podoba się, panowie, czy nie bardzo?
No, świeci mi tu po oczach.
Nie bardzo.
Bardzo, bardzo jest super.
Tak? A co jest najfajniejsze?
Zajebiście jest.
Ty, ja, ty Arkadiusz, twoje towarzystwo.
Mm, twoje filmy.
Twoje filmy i twoje... i dowcipy o analu.
<laughs> A który z dowcipów o analu podobał ci się najbardziej, Zbyszku? Może byś widzom na całym świecie
Nie być...
Nie wiem, ale ja miałem przed chwilą taki pomysł na taki tekst, że jakbym to powiedział, to już nikomu tego filmu nie pokażesz.
opowiedział. Ale nie zamierzam tego nikomu pokazywać, to jest do mojej prywatnej, prywatnego archiwum.
Tak, później się pojawi, kurde, na TikToku.
Czyli co, panowie?
Nie, nie. Jest okej, jest okej.
Jest okej, jest okej,
Jeździmy,
Nie no, w
tak?
jeździmy, jeździmy.
porządku, słuchajcie.
Jedzenie w porządku?
Bo jedzenie jest mega w porządku.
Nie no, jedzenie jest zajebiste. Naprawdę jest dobre jedzenie.
Dużo mięsa.
No dobrze.
I pyszne makaron, takie makarony i te wszystkie tortellini codziennie, to jest piękna sprawa.
I desery.
Desery też.
No, desery są zajebiste.
No dobrze. Pozdrawiam ze słonecznej Italii, Folgarida Marivella, Madonna di Campiglio, grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty.